Halo, dzień dobry, czy to się nagrywa? Moi drodzy, patrzcie na tę wielką wieżę. E, Chciałem wam powiedzieć o tej wieży kilka ciekawostek, bo pewnie nadal nie wiecie, gdzie ja jestem, więc teraz taka zagadka. Jeśli ktoś wie, gdzie znajduje się taka wieża, to będzie wiedział, w jakim kraju ja się aktualnie znajduję. E, więc tak, ogólnie jest to wieża, która ma chyba sto osiemdziesiąt siedem metrów. Jest to wieża telewizyjna. Została wybudowana chyba w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, no w latach siedemdziesiątych ogólnie. I zobaczcie, jaka ona jest duża. Jest chyba o trzydzieści metrów czy o czterdzieści metrów wyższa od najwyższej piramidy, czyli piramidy Cheopsa w Gizie. O, robi wrażenie, co nie? Zobaczcie sami, jaka jest duża. Ogólnie chciałem wam jeszcze powiedzieć, że niesamowite jest to, że tutaj woda i ogólnie wszystkie zapewne butelki wyglądają w taki sposób, widzicie? Zakrętkę trzymam tutaj w ręce, już wam pokazuję zakrętkę. Zakrętka i woda. I nic z tym nie musiałem robić. Po prostu pijemy wodę bez zakrętki. I komu to przeszkadza? Chyba nikomu. No, więc yy, ogólnie zamiast odcinków będę wam wrzucał takie pojedyncze... Kurde, jakaś mucha mi tu łazi. Jakieś pojedyncze skróty będę wam wrzucał, gdyż, gdyż no nie udało mi się nagrać na zapas wystarczającej ilości materiałów. Coś mi tu lata, mucha walona. No i dlatego wam tak będę wrzucał po, po kolei, a tak czy siak będę miał, moi drodzy, nagrane materiały takie bardziej obszerne z, z Egiptu. Eee, co ja gadam, przepraszam, z, z nieważne z czego. <laughs> Zobaczcie sami. No jest duża, jest bycza. Tam chyba można w ogóle wjechać, ale podobno to trwa bardzo długo i, i kolejki są długie i, i totalnie masakra. No więc dzisiaj chyba to wrzucę i będziemy się widzieć już, już jutro, w kolejnym dniu właśnie w tej, w tym kraju. Narka.